Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studiu Radia 90. Czas na poranną rozmowę. Dzisiaj Anna Sowik-Złotoś, dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej w Rybniku.
Witam pana, witam słuchaczy.
Witamy przede wszystkim babcie, witamy dziadków. Dzisiaj ich święto, dzisiaj świętują babcie, jutro dziadkowie. No i też o nich chcemy porozmawiać w porannej rozmowie. Ośrodek Pomocy Społecznej to jest takie miejsce, które skupia wokół siebie między innymi, a może w dużej mierze właśnie dziadków. Jak dzisiaj wygląda babcia?
To jest różnie. Można powiedzieć, że babcia to jest bardzo często bardzo aktywna seniorka, która uczestniczy w klubie, na przykład seniora u nas w Rybniku, która jest wolontariuszką na wspólnym stole, tudzież odbiera telefony w naszym właśnie w telefonie senioralnym. Więc tak naprawdę obraz babcia trochę nam się zewaluował, jeżeli chodzi o te obecne lata.
No właśnie, ja wczoraj rozmawiałem z babciami, no i mówią, nasze życie zmieniło się na plus. One zmieniły się potrzeby, zmieniły się ich oczekiwania. No i za tym wszystkim musi nadążyć na przykład ośrodek pomocy społecznej.
Tak, my staramy się odpowiadać właśnie na potrzeby. Bardzo często rozmawiamy z seniorami, z seniorkami i chcemy właśnie, aby jak najdłużej były te osoby aktywne. Dlatego też ten wolontariat, do którego zapraszamy serdecznie, osoby, które chcą też troszeczkę dać siebie, żeby właśnie być dłużej aktywnym, bo wtedy pomagając innym, tak naprawdę pomagamy sobie.
Tak, ale jednocześnie można być babcią w wieku lat 40, można być w wieku lat 50 i tak dalej.
Tylko to są jeszcze panie, które są aktywne zawodowo.
Mhm.
Ja myślę, że takim momentem trudnym to jest właśnie przejście na emeryturę. Bo jeżeli się jest aktywnym przez 40 lat, no to później troszeczkę tego brakuje. Więc ta oferta miasta właśnie do tych kobiet aktywnych myślę, że jest taką dosyć atrakcyjną ofertą.
A to, że kobiety są aktywne, widzimy doskonale. Rybnicki rynek w okresie letnim pęka w szwach, ogródki wypełnione do południa seniorami, głównie seniorkami. W okresie zimowym lokale mocno nabite. No to pokazuje, że ta potrzeba wyjścia z domu jest ogromna. Tego nie widać u panów.
Myślę, że też my jako kobiety dłużej żyjemy, to trzeba przyznać, jest nas więcej statystycznie. Panowie jednak trochę inaczej, chociaż zdarzają się u nas wolontariuszek właśnie mężczyźni. Trochę jest ich trudniej chyba z tego domu wyrwać, dlatego też tutaj apel, że zapraszamy do współpracy, do tego, żeby też być aktywnym. Powiemy o ofercie, jaką mamy jako ośrodek pomocy społecznej. Właśnie po to, żeby wyjść z tego domu, bo to jest takie ważne.
A z czego wynika to, że dziadkowie nie wychodzą, babcie tak?
Wydaje mi się, że Mężczyźni jakby nie mają takiej potrzeby trochę <laughs> jak kobiety, jednak dokładnie.
No, poplotkowania przy kawie. No gdyby się dwóch facetów umówiło na kawę, nic złego w tym nie ma, ale jednak to się rzadko zdarza.
No jednak kobiety bardziej, że tak powiem, lgną do tego, żeby spotkać się z drugą osobą i spędzić czas. U panów jednak no, myślę, że to... Chociaż też są wyjątki, tak? Bo tak jak mówię, skupiamy się tylko na paniach, ale panowie również gdzieś tam w naszej przestrzeni, jeżeli chodzi o ośrodek pomocy, są, pomagają i jest ich mało, bo tak w takich klubach seniora czy w dziennym domu, no widzimy, że jednak to jest dosyć mniejsza liczba osób, ale no bardzo dużo też dają, jak już są w tym dziennym domu czy w klub, dokładnie, nie?
Jak już idą, to na 100%, pewnie tak jest.
To te panie są bardzo też zadowolone, bo ta duża różnica w ilości, no jednak jest taka różnorodność wtedy, nie?
No bez wątpienia, panowie są ważną różnorodnością. Proszę mi powiedzieć, bo tych działań, które prowadzi OPS jest bardzo dużo, my dzisiaj o nich porozmawiamy. Rybnicki telefon senioralny, czy seniora, tak? To jest od bodajże kilku lat.
Tak, od 2020 roku bodajże, jeżeli dobrze pamiętam.
I to jest numer telefonu, na który mogę zadzwonić i właściwie wszystko powiedzieć, co mnie boli, czego chcę i z czym najczęściej dzwonią.
To różnie, bo czasami, żeby poskarżyć, że chodnik jest nieodśnieżony, czasami, żeby zapytać, gdzie mogą jakby udać się o jakąś pomoc. Czasami po prostu zadzwonią, żeby pogadać z drugim człowiekiem. I to jest też takie ważne, że po tej drugiej stronie jest osoba, która wysłucha, która wesprze. Tak po prostu czasami tylko na rozmowę dzwonią po prostu.
I po drugiej stronie słuchawkę podnosi pewnie senior albo seniorka, tak?
Senior? Tak, tak. U nas seniorzy są jakby stworzeni do tej pracy, bo myśmy przygotowali, były szkolenia, oni potrafią obsługiwać komputer, mają bazę teleadresową, także to są osoby naprawdę, które odbierając ten telefon, wiedzą, gdzie mają co znaleźć i są bardzo pomocne dla naszych seniorów. I to jest bardzo ważne, bo też się nie mówi o tym, że czasami w wieku senioralnym no, jest ta też taka depresja senioralna, nie? Jeżeli ktoś jest samotny, gdzieś ta rodzina jest daleko, no to doskwiera mu ta samotność i czasami wystarczy właśnie taki tylko telefon, żeby pogadać z drugim człowiekiem, ale też jest to taka iskra do tego, żeby wyjść z tego domu.
Bo tak, te kluby seniora, które pękają w szwach, te wszystkie oferty, które są do nich adresowane, one cieszą się sporym zainteresowaniem, ale mamy potężną grupę osób, które nie wiedzą o tym, że cokolwiek się dzieje, nie chcą wyjść z domu, no nie otwierają się.
Znaczy, myślę, że teraz od tego roku będziemy mieli też taką, w Gazecie Rybnickiej będzie strona poświęcona właśnie, co może senior w Rybniku, czyli z taką ofertą senioralną, bo nie wszyscy już jakby seniorzy mają internet, potrafią obsługiwać Facebooka, więc tutaj też wychodzimy z taką inicjatywą, że w tym właśnie w Gazecie Rybnickiej będzie kawałek strony poświęconej, żeby jak najwięcej osób zachęcić do tej aktywności. Bo czym dłużej jesteśmy aktywni, tym się nam lepiej żyje.
To oby czcionka była większa w tej gazecie, bo z tego co wiem, to ciężko się czyta osobom nawet nie w wieku senioralnym. Ale to już jakby inna kwestia. Dzisiaj OPS jest w stanie powiedzieć, ilu mamy seniorów na terenie miasta Rybnika? Czy to ta granica to jest lat, to jest 60 plus, 65, 70 plus?
60 dla kobiet, 65 dla mężczyzn.
Czyli jednak wiek emerytalny jest tą granicą, tak?
Tak, tak. Jeżeli chodzi o działania, to jest to policzalne, bo na przykład jeżeli chodzi o kluby, to około mamy 2 kluby dla seniorów na terenie miasta i tam jest około 100 osób. Jeżeli chodzi o dzienny dom seniora, no to tam mamy ponad 30 osób. Nie, są jeszcze takie nieformalne jakby kluby mieszkańca, tam gdzieś, jeżeli mamy na przykład na Przemysłowej teraz i tam nie do końca jest to policzalne. Ale tak naprawdę jeżeli chodzi na przykład o seniorów, którzy są zaopiekowani, jeżeli chodzi o usługi takie podstawowe, no to tam mamy 120 osób, więc jest to dosyć taka liczba, która jest policzalna, ale nie można jej tak na daną ofertę, nie?
Rozumiem.
Ośrodka. Mhm.
Są to płynne liczby. No, miasto Rybnik liczy około 130 tysięcy mieszkańców, społeczeństwo się starzeje, możemy powiedzieć, że to kilkadziesiąt tysięcy osób lub będzie w tym wieku lub kilkanaście tysięcy. Mamy problem z osobami starszymi, które zostają same w domach, osoby, które potrzebują opieki. Rybnik zapowiadał kilka lat temu budowę takiej strefy Juliusz, tak? Tam miały się znaleźć mieszkania dla osób senioralnych. No niestety ten plan nie wypalił. Czy dzisiaj miasto myśli o tym, o budowie miejsc, gdzie oni by mogli mieszkać? Bo dzisiaj na razie to ja widzę pojedyncze mieszkania. Czy miasto zakłada taką politykę budowy domów, miejsc, gdzie oni po prostu będą mogli te swoje ostatnie lata spędzić?
Znaczy to jest... Powiem szczerze, że polityka ogólnie rządu zawsze teraz idzie w taką deinstytucjonalizację. Jeżeli chodzi o te mieszkania, mamy jedno mieszkanie dla seniorek, teraz będziemy mieli jedno mieszkanie dla seniorów, ale również przygotowujemy się do takiego centrum senioralnego. Chcemy pozyskać pieniądze z Unii Europejskiej i zrobić takie miejsce dla właśnie mieszkań dla seniorów. Tylko też nie chcemy, żeby to było na dużą skalę, bo tak naprawdę dobrze jest, jak ci seniorzy są wśród nas.
I jak najdłużej przebywają jakby w swojej społeczności. I dlatego są te usługi sąsiedzkie, które sprowadzamy teraz, czy te usługi takie już, które mamy wynikające z ustawy o pomocy społecznej, czyli te pielęgnacyjne, specjalistyczne, żeby ten senior jak najdłużej był w tym swoim otoczeniu, no bo to jest takie środowisko, które zna.
Czy nie tworzymy gett?
No to już pan powiedział. Właśnie, właśnie.
Tworzymy to, co jest na miejscu, w ich miejscu zamieszkania. Ta rozmowa trwać będzie dalej w sieci. Anna Sowik-Złotoś, dyrektorka Ośrodka Pomocy Społecznej, jest porannym gościem Radia 90. Słuchaczom dziękujemy i pozostajemy w sieci.
Dziękuję.
Pani dyrektor, ja rozumiem, że ideą jest to, żeby w miejscu zamieszkania seniora tworzyć taką przestrzeń, tak? Żeby tworzyć miejsca, które są dla nich ważne.
Tak, żeby jak najdłużej ta osoba przebywała po prostu w swoim domu, w swoim otoczeniu.
Nie zawsze jest to możliwe. No ktoś mieszka na czwartym piętrze, blok ma 4 piętra i co? I kropka. Windy nie ma.
No to dlatego tworzymy te mieszkania właśnie wspomagane. Dla tych osób, które jakby właśnie z takich względów architektonicznych nie mogą pozostawać u siebie albo są po prostu zamknięte, chcemy rozszerzać tą ofertę mieszkań wspomaganych, bo
Mieszkania wspomagane. Wyjaśnijmy definicję.
to jest mieszkanie dla seniorów. Takim mieszkaniem jest mieszkanie naszych seniorek na Chrobrego, gdzie mieszkają razem. Jest to mieszkanie dostosowane właśnie do osób z niepełnosprawnością, wspomagane, czyli jest tam zawsze, znaczy jest, opiekuje się tym mieszkaniem pracownik socjalny, są tam różnego rodzaju usługi, również taka pomoc sąsiedzka.
To jest mieszkanie na Chrobrego, w wyremontowanej kamienicy należącej do miasta.
Tak.
Ile tam pań mieszka razem? 3, 4?
4, teraz są 3 panie.
I to są panie, które los zaprowadził do tego miejsca. One się wcześniej nie znały.
Połączył.
Wy musieliście je dopasować, rozumiem. Charaktery się muszą zgadzać. To nie jest, to jest to eksperyment, który się udał, tak?
Udało się. Tak. I teraz będziemy mieli kolejne mieszkanie na Przemysłowej, czyli na Paruszowcu. I to będzie mieszkanie dla panów. I to też jest mieszkanie dostosowane do osób z niepełnosprawnością.
Czy potencjalnych już panów macie, tak?
Tak, mamy.
Czy wiecie, jak była długa lista chętnych? No bo cóż to jest jedno mieszkanie na 130-tysięczne miasto?
Tylko ja rozumiem, tylko że to jest zmiana, która też generuje bardzo często też stres, więc my, tworząc to mieszkanie, wiemy, że mamy kandydatów do tego mieszkania. Bo najpierw trzeba też jakby wiedzieć, że te osoby będą chętne. I tu już wiemy, że przyjdzie dwóch panów i będą razem ze sobą mieszkać. Mamy również też osoby, które...
Na W dzielnicy Paruszowiec, tak?
Tak, tak, w tej wyremontowanej, tak.
W tym nowym, bardzo drogim familoku znajdzie miejsce się dla dwóch panów, tak?
Tak.
Oni dostaną mieszkanie dwupokojowe, trzypokojowe?
To są dwa pokoje, tak, tak, nie ma tam.
Dwa pokoje. Oni się już poznali?
Na ten moment pracownik socjalny pracuje nad tym, żeby gdzieś dopasować te osoby, żeby właśnie dobrze im się razem mieszkało, żeby znowu nam się tak udało jak na Chrobrego. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby...
No dobrze, tych dwóch panów zamieszka. Co z resztą?
Znaczy, jeżeli chodzi o panów, to powiem, to my nie mamy takich informacji, więc żeby ktoś...
Mhm.
My po prostu jakby odpowiadamy na potrzeby. Nie tworzymy najpierw mieszkań, tylko jeżeli widzimy taką potrzebę, no to pod tą potrzebę robimy to mieszkanie.
Mhm. Rozumiem. A widzi...
My możemy mieć 10 mieszkań, ale to nie o to chodzi, nie?
Mhm.
Chodzi o to, żeby w tych mieszkaniach tętniło życie i żeby tam byli osoby, nie?
Ja z wieloma seniorami rozmawiałem i nie wszyscy są chętni do tego, żeby z kimś zamieszkać. Starych drzew się nie przesadza, to po pierwsze.
Dokładnie.
Po drugie, no jednak nasze przyzwyczajenia wieloletnie pokazują, że no trudno będzie nam się odnaleźć, czy w kuchni, czy w ogóle w takiej przestrzeni wspólnej. Jaka jest metoda, jaki jest sposób na to, żeby im poprawić los? Czy jednak budowa ośrodka takiej spokojnej starości jest dobrym pomysłem, czy odchodzi od tego miasto Rybnik?
Znaczy, tu nie chodzi o, jeżeli chodzi o budowę DPS-u, tylko chodzi właśnie o te mieszkania.
Ja wiem, tak.
Dokładnie. Ale czy to jest dobry pomysł?
No widzimy, jak firmy prywatne na tym zbijają kapitał, tak? Budując takie ośrodki.
Znaczy, my mamy DPS, 150 miejsc, miejsca są pełne i jeżeli chodzi o ośrodki prywatne, one jakby też odpowiadają na potrzeby, z tym, że tak jak mówię, no jednak odchodzimy od tej instytucji.
Mhm.
Chcemy, żeby jak najwięcej osób było w swoim miejscu zamieszkania i jak najpóźniej tak naprawdę trafiało do DPS-ów.
I teraz można powiedzieć o tych wspólnych działaniach, które się udały. Wspólny stół na przykład. Fantastyczna idea, która pokazała, że wspólnie możemy gotować, możemy się spotykać. Wigilia, no kiedy mieliśmy Wigilię? No niespełna miesiąc temu. Dzisiaj w kalendarzach 21 stycznia. Ja pamiętam, no Wigilię panią spotkałem, gotującą dwie wieczerze wigilijne do południa dla 60 seniorów, bo to taka dwie grupy po 30 osób były.
Tak, tak, to było.
I oni sami sobie to przyrządzali przy waszym wsparciu.
Tak, to było, tak naprawdę to był bardzo wzruszający dzień, że tyle osób samotnych jest i chce skorzystać właśnie z otwartych drzwi, jeżeli chodzi o wspólny stół.
Pan był, widział, że tak naprawdę to są ludzie w różnym wieku, z różną historią i to jest chyba właśnie, że my nie oceniamy. Do wspólnego stołu może przyjść każdy. Jeżeli chce coś o sobie opowiedzieć, to opowiada. Jeżeli chce pozostać anonimowy, to pozostaje. I to jest chyba takie ważne. Właśnie wyszliśmy z tej instytucji. Wspólny stół, czy teraz będziemy mieli kolejne kuchnie społeczne. To jest właśnie takie miejsce, gdzie ta instytucja jakby jest na boku. Że tutaj liczy się człowiek i spotkanie z drugim człowiekiem i taka namacalna pomoc. Bo myślę, że najważniejsze jest to, że ludzie nie wychodzą głodni z tych naszych miejsc i to jest takie ważne.
I otwieracie się na osoby bezdomne, chociaż dzisiaj się mówi o osoby w kryzysie bezdomności.
W kryzysie bezdomności.
To jest ulica Zebrzydowicka, Wspólny Stół, a te kuchnie społeczne, co to za pomysł i jak one mają wyglądać?
To będą właśnie też takie miejsca i one będą na przykład w Boguszowicach.
Mhm.
Będzie to na Przemysłowej już się to dzieje, jest to przy klubie mieszkańca. Klub Chwałowice to jest Stara Poczta na Kupieckiej. No i w Niedobczycach mamy to w klubie Gliniok. To są właśnie takie miejsca, gdzie próbujemy jakby na tym takim, co nam się udało na Zebrzydowickiej, to próbujemy to trochę przekuć na tamte miejsca. I też jest to oferta dla osób starszych, czyli dla seniorów, dla tych babci, dziadków, gdzie mogą właśnie przyjść i trochę albo pomóc, albo też skorzystać z naszej oferty.
Takie filie wspólnego stołu. Rybnik jest rozległym miastem. Dotarcie z dzielnic dla niektórych jest kłopotliwe, stąd chyba ta potrzeba ulokowania takich miejsc w dzielnicach miasta, w tych licznych dzielnicach miasta, licznych pod względem ilości mieszkańców. Tam też ta idea jest taka, że przynosimy to, co mamy lub pomagamy po prostu, jeżeli nie mamy prowiantu.
Tak, tylko że my też jako Ośrodek Pomocy Społecznej udaje nam się współpracować z Bankiem Żywności i pozyskujemy właśnie żywność z tego banku, z różnych stowarzyszeń, więc tutaj też dbamy o to, żeby nie marnować żywność.
Mhm.
Więc to jest właśnie też taka druga, ośrodek się rozwija, bo już też właśnie pod tym kątem próbujemy, żeby uczyć ludzi, że no nie wyrzucamy, nie marnujemy, stąd te lodówki, stąd te właśnie kuchnie społeczne, że jednak my mamy dużo, ale są ludzie, którzy naprawdę po prostu czasami no, nie mają.
Nie, to jest fantastyczna idea, bo ona pokazuje, że oni się czują potrzebni. Jak się czują potrzebni, no to czują się szczęśliwsi i zdrowsi pewnie. Przy okazji pakiet osłon dla seniora, tego wszystkiego, co może dać im miasto, co daje im państwo, powinien być jeszcze rozszerzony. Komunikacja od 70 roku życia jest darmowa. No, tańsze są bilety wstępu, ale Widzi pani, że trzeba by jeszcze ten wachlarz usług rozszerzyć?
Jak rozmawiam z seniorami, to rzeczywiście czasami gdzieś tam mówią, żeby chcieli jeszcze trochę więcej. Dlatego też na przykład my jako miasto wychodzimy naprzeciw i chcemy na wiosnę uruchomić taki pilotażowy program Złotej Rączki. Czyli osoba starsza, która nie potrafi naprawić sobie klamki, wymienić żarówki, będzie mogła zadzwonić do ośrodka pomocy społecznej i po prostu tą usługę dostanie z ośrodka. Jest to też bezpieczne, bo wiadomo, że no u nas to będzie pracownik, który przyjdzie do tego seniora, no nie będzie też narażony na różnego rodzaju jakieś...
O, tak, zgadza się, no bo dzisiaj faktycznie seniorzy padają ofiarą oszustw.
O.
To jeszcze zatrzymajmy się przy tej złotej rączce. To będzie, macie już tego pracownika? To jest ktoś senior, czy ktoś od was?
Nie, nie, to będzie pracownik, który no
Rozumiem. Wszystko ma w tej jednej złotej rączce. To będzie rozchwytywane, podejrzewam.
tak. Nie wiem. Zobacz.
Usługa będzie darmowa, płatna?
To jeszcze myślę, że ja nie... Myślę, że jeżeli chodzi o darmowość, to niekoniecznie, bo to też jest tak, że no jednak różnie ludzie mają, różne mają dochody i to też właśnie od tego będzie zależne, nie? Chcemy też to trochę tak dostosować, że też za darmo czasami jak coś dostajemy, to po prostu sobie tego nie szanujemy, nie?
Ale to będą takie awaryjne sytuacje. To nie będę typu proszę mi zmienić, nie wiem, podłogę, mam kafelki, ale chcę inne, proszę pomalować mi mieszkanie.
Dokładnie. Nie, nie, nie. To będą...
Nie.
Nie, nie. To będą takie awaryjne, rzeczywiście, dokładnie.
To będą takie awaryjne sytuacje. Zatkał się zlew.
Trzeba wymienić, nie wiem, żarówkę, bo jest wysoko, czy klamka się... To będą właśnie tego typu usługi, nie?
Złota rączka od wiosny w OPS-ie w Rybniku. Wspomniałem przed chwilą o tym, że seniorzy, tak jak i wszyscy zresztą, ale oni są szczególnie narażeni na ataki oszustów, te słynne metody na wnuczka. Wy ostrzegacie, bo my ostrzegamy na antenie Radia 90, ale co chwilę też informujemy o tym, że ta osoba straciła kilkadziesiąt tysięcy, ta inną sporą sumę.
Tak, pracownicy w terenie bardzo często rozmawiają właśnie z seniorami, jeżeli chodzi o ich bezpieczeństwo. I też mówią o tym właśnie, o tych zagrożeniach, bo no, czasami senior naprawdę jest bardzo łatwowierny i trzeba o tym mówić, żeby jakby, jak odbierze ten telefon, żeby no, miał też taką możliwość, że na chwilę pomyśli. Tak? Uczymy tego, że nie od razu, tylko odłóż ten telefon, policz do 10, zadzwoń do tej osoby. Gdzieś tam pracownicy o tym mówią i też jakby uczą takich zachowań, nie, żeby po prostu nie robić tego na emocjach, nie? Żeby po prostu trochę ochłonąć i my też różnego rodzaju szkolenia moi pracownicy przechodzą, więc każdy z nas gdzieś próbuje, też jesteśmy narażeni tak naprawdę na oszustwa.
To prawda, no i zwykle na zasadach tych emocji Oszust chce, żebyśmy zadziałali. Tak na koniec naszej rozmowy, Ośrodek Pomocy Społecznej dzisiaj w jakim procencie opiekuje się osobami, no, nie powiem starszymi, bo dzisiaj to słowo zostało z języka gdzieś wyprowadzone, zamieniliśmy je seniorami. Czy jesteśmy w stanie to gdzieś tam oszacować?
Tak, bo widzimy, że z roku na rok troszeczkę nam to wzrasta, nie? Tylko że nam też zmienia się ta praca, bo już nie ma takiego zasiłkowego, tylko jest tutaj już ta praca socjalna, czyli taka ta pomoc w codziennym funkcjonowaniu, tudzież dopasowujemy naszą pomoc ośrodka do potrzeb seniora. Czyli tak jak mówiliśmy, jest senior bardzo aktywny, ale jest już też senior schorowany, który potrzebuje takiej codziennej opieki i w tym momencie są te usługi opiekuńcze, te usługi sąsiedzkie, czy ta opieka wytchnieniowa dla osoby, która się opiekuje tą osobą. Wachlarz, myślę, oferty Ośrodka Pomocy Społecznej z roku na rok jest coraz większy, dlatego też, że widzimy i odpowiadamy na potrzeby naszych mieszkańców.
To wam życzę dużo zdrowia i siły u progu tego nowego roku. A czego życzyć babciom i dziadkom?
Ja myślę, że zdrowia i dobrych ludzi wokół. To jest chyba takie ważne.
No to te życzenia poszły w świat. Anna Sowik-Złotoś, dyrektorka Ośrodka Pomocy Społecznej, była porannym gościem Radia 90. Dobrego dnia, dobrego świętowania. Do usłyszenia.